Boże.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, dzisiaj ze mną jest Yoshelka i Bertbert.
Boże, jak mnie wystraszyłeś. Dzień dobry.
Hejka.
I dzisiaj,
tysiąc czterysta koni mechanicznych.
tak jest,
Byś
Boże.
Hot Wheels, wyścig, króciutki, pięćdziesiąt osiem przecinek siedem kilometra.
wystraszył, no. Totalnie.
No, do zobaczenia na końcu odcinka.
I ustawiłem dziesięć okrążeń.
Na koniec odcinka i jeszcze... Słucham?
Ale ten, ten wyścig chyba nie jest, no.
No Bertbert, zepsułeś wszystko. Dobra.
Słucham?
<laughs>
<laughs>
Sparuwaj, tyle w temacie.
No, dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki, że nam się uda, że nic nam nie wywali, że będzie wszystko w porządku.
Paveł?
Eee.
A możesz mi odpowiedzieć na jedno pytanie? Co to są te dwa wielkie cusie na masce?
Tak? No to są takie do przeszkadzania.
A.
Czyli fajnie, że, fajnie, że mi dzięki temu pomogłeś jechać w pierwszej osobie.
No.
Dzięki wielkie.
No na pierwszej osobie to na pewno będziesz miał super, będziesz musiał wystawiać łeb za okno.
<laughs> O nie!
E, a to jest wyścig, pięknie wygląda, zobaczcie na mapę, no cudowny po prostu.
Wszystkie, oni mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czekaj, black screena jeszcze mam.
Pięć Twin Millu.
E, przeciwnej drużynie, zobaczcie, też tak, Twin Mille, Bone Shakery jeszcze.
I Bone Shakery. Okej.
Tak, same Hot Wheelsy. Totalnie wyścig Hot Wheelsów, moi drodzy.
Okay.
No. A to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego Hot Wheel.
Oni mają wszyscy klasę A.
To?
Tak, więc na pewno przegramy, skoro oni mają A.
Na pewno przegramy. Tak będzie.
Ja nie mogę, ile skrętów.
Bo ogólnie ten samochód, ogólnie ten samochód nie był zalecany do tego wyścigu. Zazwyczaj jest,
No co ty?
A.
zazwyczaj jest napisane, że e, o, zalecany jest, nie?
Boże drogi. No faktycznie z pierwszej osoby to się nie da jechać teraz.
A nie, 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 proszę z- zjechać mi. Halo!
Pamiętajcie, że gramy drużynowo. Proszę się wspierać!
Bertbert!
No i Yoshi.
No wypadł!
Opony są teoretycznie terenowe.
Ty cały czas siedziałeś mi na dupce!
Ale nie mam zielonego pojęcia.
No jak tu jest tyle samochodów, to co ja mogę zrobić?
A!
No,
A i później mnie wypchnąłeś na ten, na bandę.
Dobra. Dobra, ogólnie tutaj w terenie on nie skręca, więc będzie...
no co ty, już się dało zauważyć.
No, co ty nie powiesz. On w ogóle nie skręca.
O, Jerona. To się nazywa... Ej, dobra, ej, zróbmy tak. Widzowie, napiszcie w ogóle w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy zrobili taki wyścig na pierwszej osobie.
Na pierwszej osobie jeszcze
Ja
E, na pierwszej osobie wygląda
może kolosa?
właśnie jadę na pierwszej osobie, powiem ci, nie jest aż tak źle.
tak. Dobra, okej, nie, totalnie nic nie widzę. Ja od razu zmieniam na trzecią.
Ej, nie no, da się jechać, tylko że proste je... Proste.
A.
No.
Jak jedziesz prosto, to jak patrzysz prosto, to dziwnie jest.
Tak?
Aha.
No. E, jest lipa ogólnie.
Jest lipa, no dobra.
To jest ogólnie dość długi wyścig.
Dopiero trzy procent.
Także zajmie... Także on zajmie prawdopodobnie całe dwa odcinki.
Te dwa odcinki? Ja myślałam, że tylko jeden.
Nie, nie, myślę, że dwa.
Jak dwa?
<laughs> Nie no, Yoshelka żartuje, jeden odcinek.
Ej! No, najpierw żartujesz, że będzie dziesięć okrążeń, a może żeby dwa odcinki. No co jeszcze mi zrobisz dzisiaj?
I Yoshelka się popłakała!
Paveł, ty na pewno wziąłeś
Wy.
Ty robi mi tak.
terenowe opony do niego?
Tak mi się wydaje. Ale chyba jednak nie.
No, bo tak troszeczkę dziwnie.
Nie, nie, terenowe. Jest, było opisane, że
Na pewno?
Serio?
terenowe. I e, jak sobie zatrzymasz się, to zobaczysz, że faktycznie jest żłobienie i faktycznie są terenowe.
Rany boskie.
Ale terenowe w tym aucie są i tak e, wyglądają jak dragsterowe.
O ja.
To ma tyle mocy, że ja cały czas mielę oponami, nie?
No bo to jest twin mill! Podwójny mielak! Miel.
A co?
Młyn.
Młyn? Mielak?
A wiesz, Paveł, że wziąłeś wyścig, gdzie dziewięćdziesiąt procent tego wyścigu to jest właśnie takie, taka trasa?
Tak?
Takie zakręty?
E, wiem. Jest świetne.
No.
Znaczy chodzi o, o to, że jest żwir, szutr,
Tak, tak, tak.
To jest?
e, błotko, błotko.
A bo chwila, jedziemy gauntleta, tak?
Tak.
Gauntlet, okej.
Najdłuższy wyścig w tej grze, o ile mnie pamięć nie myli.
To następnego chcę kolosa.
No nie, to nie jest krótszy.
No, dlatego chcę kolosa.
Może na każdym zakręcie barierkę chwytam, nie?
To się naucz hamować.
No właśnie, to, to nie hamuje w ogóle.
Ej, to w ogóle ja... Ej, prze, ja przez pół godziny hamowałem.
Hamuję. Hamuję, tylko musisz umieć.
Ej, ale naprawdę, ja hamowałem, hamowałem i hamuję, i hamuję, i to nie hamuje.
Jakie krótkie biegi.
<laughs>
I hamuję cały czas i to weź wyhamuj. To pół godziny...
No Paveł, to ty wziąłeś nam taki, kurde.
To zaczynasz jechać i musisz zacząć hamować. Gaz, hamulec. Za pięć kilometrów skręcasz, hamuję.
Oj, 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 jak mi szkoda.
Spokojnie.
Nisko się w nim siedzi strasznie, jest tak klaustrofobicznie bardzo.
To jest moje... Ale, yy, Perwe, przepraszam bardzo, chciałem tylko zwrócić jedną uwagę. Nie wiem, co, czy wziąłeś leki, czy coś, ale ty jesteś w domu. Wiesz, ty siedzisz teraz w domu,
Co?
Na fotelu.
przed, na fotelu, przed monitorem.
Ja jestem prawdziwy, ja się wczuwam. Nie, czy ja minąłem punkt?
<laughs> O nie.
Boże.
Spokojnie.
Najgorzej.
Przeciwna drużyna to słabe uszki.
No, skoro ja jestem trzecia, to widać, że jest słabe łóżki.
No. Ja...
O, chyba coś tam się dzieje. Zamieniasz się w Artuditu.
Dobra, nie, po prostu jadę, jadę po pandzie.
O pandzie.
Artuditu.
I ogólnie nie, nie jestem w stanie nie jechać po pandzie.
<laughs>
Zakręt!
Nie, no to się nie da jechać. <laughs> Normalnie.
Proszę cię, to jest najbardziej fajny wyścig, jaki ever robiłem.
Każdym samochodem da się jechać.
To nie jest samochód.
Dokładnie.
To jest samochód.
E, a to jest zabawka.
To jest zabawka.
Tym bardziej można.
Samochód, zabawka.
No nie?
No.
A, a.
Okej.
To ja się wkopałem.
<laughs> Okay. Bertbert. Biedny Bertbert, napiszcie w komentarzu. Okej.
Ja mam dopiero czternaście procent.
Okay. E, u mnie jest siedemnaście.
szesnaście.
Okej. Okay. Śmiesznie.
Pierona, to naprawdę ani nie skręca, ani nie hamuje, ale pruje do przodu jak szalone.
<laughs>
To samochód amerykański w takim razie?
E, no, coś na to wychodzi.
Nie. Nie.
Nie, czekaj, Hot Wheelsy są... Właśnie, napiszcie w komentarzu, ja nawet nie wiem, Bert, może ty wiesz.
<laughs> Bo nie, ja nie wiem. Dlatego pytam.
Hot Wheels to jest marka, to skąd to się wzięło? To ze Stanów się wzięło, czy skąd indziej?
Jak umie jechać prosto i nie skręca, to tylko amerykańskie może być.
<laughs> Nie, nie, ale chodzi o te zabawki, nie?
Aha, chyba się na tym musisz znać.
No bo to takie zabawki są przecież.
Zaczęło się od zabawek, później zaczęli robić pewnie takie prawdziwe e, w realu.
<laughs> Czy ja wiem?
Fani i nie fani.
A wyobraź sobie jechać czymś takim, kurde.
Ej, no pewnie, że tak. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście jechać takim czymś do kościoła albo gdziekolwiek indziej. Do szkoły, o!
Do szkoły!
Stary, to ma...
Do szkoły takim podjechać, nie?
Tu byś musiał mieć automata na stówę, bo, bo tu są tak krótkie biegi ustawione, że <laughs> gdybyś co chwilę musiał...
Stary, i siedzieć na środku jeszcze, pomiędzy tymi młynami, nie?
O nie.
No właśnie tak nie do końca po środku. No, jeden ci <laughs> zasłania w zasadzie wszystko.
E, no nie, bo są dwa tutaj, więc e, jak na środku sobie siądziesz, to spoko, widzisz wszystko.
No tak, wyrwij kierownicę i sobie połóż. No.
<laughs> Okej.
To jest dobry pomysł.
E, no nie no, ale to wiesz, kanapę dorzucić na środek. Taką kanapę na środku dać Agaty meble, no nie, na przykład.
Mhm. No mów dalej, Paweł, mów, mów.
<laughs> Ta jest.
No, no, mów, mów.
I jazda, nie?
Może w kolorze czerwonym jeszcze.
<laughs> Ja nawet przy dwudziestu na godzinę nie mogę skręcić tym.
Halo, pani, e, pani Małgorzato Soko, proszę tutaj, e, dajemy kanapę, tak, do Twin Milla potrzebuję. Dzień dobry. To rabat dziesięć procent na wszystko? Dziękuję. <laughs>
O, co to za lokowanie produktu?
No nie?
<laughs>
O rany. Dobra. Proszę się tam nie śmieszkować, bo zostało nam tylko
Może nie, dopiero dwadzieścia cztery procent, no.
dwadzieścia dwa.
Sakra.
dwadzieścia pięć.
No to chyba sobie żarty robicie.
dwadzieścia pięć.
O, trochę drogi asfaltowej jest.
Tak, totalnie.
O, i znowu piasek.
<laughs> To bierz pandę na twarz.
Ale już nie błoto, tylko piasek teraz. Oj. Dobra, słuchajcie, powiem tak, tutaj nie ma sensu nawet hamować. Mi się wydaje, bo ogólnie to, to nie hamuje.
No nie ma sensu. Jak nie będziesz hamować, to pominiesz y, te checkpointy.
Tak jak ja.
No, uwierz mi.
A. Nie no, po prostu odpuścić gaz czy coś, no bo tutaj zakręt jest i co z tego, że ja hamuję i tak przywalę.
Ale co z tego?
O nie, dobra, nie przywaliłem.
Po prostu musisz to wyważyć.
Ale to wynika z moich e, super umiejętności, o, dokładnie.
Musisz to wyważyć. Musisz wiedzieć, jak hamować.
Niezrównane umiejętności.
Tak, niezrównane umiejętności.
Dobra, ja już w sumie...
To, jesteś blisko przecież, dawaj, chodź, jedziemy.
Nie, nie chodzi mi o to. Ja już w sumie sobie odpuszczę <laughs> próbę hamowania, tym po prostu będę cały czas walił w barierki i tak.
No. <laughs> No ja właśnie e, takie mam wrażenie, że chyba to nie zmieni, nic nie zmienia, bo ja hamuję i tak, i tak przywalę.
Ale... Ale...
Bo ja starałem się jechać płynnie, żeby ładnie, ale to
Znaczy, wiesz co,
Ale...
widzę to...
ale są momenty, gdzie możesz przyhamować i faktycznie ładnie przejedziesz elegancko. Ewentualnie proponuję użyć ręcznego i pojechać lekko bokiem.
Ale... Mm.
Oj, tym to się boję driftować.
Mam pytanie.
Proszę cię, no tak.
Czy wy w ogóle potraficie jeździć? Bo ja na
Dlaczego?
Nie.
razie na wszystkich zakrętach jeszcze nie... Może trzy razy na początku uderzyłam w barierkę.
E, dobrze, ile masz procent?
dwadzieścia osiem. Dobra, czwarty raz uderzyłam.
No właśnie. <laughs> Bryka służy do brykania. Osio...
Możesz mnie nie zagadywać, dokładnie tak.
Pięknie! Achievement! Yeah!
Jaki achievement?
Achievement? Jaki achievement?
Za co, kurde?
E, bryka służy do brykania.
Co?
Co?
Taki dostałem, no.
Za co niby?
No za to, że brykam.
Mm, no chyba niezbyt.
Ej, ale fajnie drifty mogą lecieć na nim. Takie trochę drifty, bo później szybko wraca do formy.
Czy napęd na cztery, dlatego no. Jakbyś tu miał tył napęd, to chłopie, co by się działo? O rany.
Proszę cię, byłoby super.
Jaką macie prędkość maksymalną, jaką widzicie na blacie?
Eee, to jest bardzo złe pytanie, bo jesteśmy, jestem na zakrętach.
dwieście mil, ale to chyba w milach jest.
A no to na zakrętach, jaką masz prędkość?
To osiemdziesiąt teraz.
To dwadzieścia.
A, to dlatego. A nie, ja wjechałam w zakręt dwieście i jakoś nie uderzyłam w barierkę.
O, dwieście.
No to nie wiem, to...
No to zależy od zakrętu.
<laughs>
Proszę cię, jak masz zakręt, nie wiem, pięć stopni.
To ty Yoshi musiałeś jakiś klej pod niego dać chyba, żeby...
No właśnie, chyba mam taki podklejony trochę ten, ten Hot Wheels. Dobra, stuwa w zakręcie ostrym, no to może być, nie uderzyłam w barierkę.
Dobra, teraz było dwieście w zakręcie.
O, widzisz, widzisz? Ja też było dwieście zakręcie, aż po bandzie poszło.
Ja robię stówę w zakrętach.
A, my robimy dwieście.
O, teraz sto osiemdziesiąt w zakręcie.
Hej!
Teraz osiemdziesiąt w zakręcie.
Dobrze. Dobra. W ogóle napiszcie w komentarzach, co mamy zrobić później, następnym razem.
Kolosa!
Kolosa? Ja w ogóle myślę, żeby zrobić jakąś odcinek solo e, z historią jakąś.
Po co, proszę cię, po co historię masz ruszać?
Dobra. Mówisz histerię? Bez histerii?
Bez histerii.
Dobrze. Widzowie zdecydują, powiedzą.
Dogoniłem Pawła. Jak to się stało?
No bo, no bo ja walę po bandzie i jadę driftem. Stwierdziłem, że mamy dość dob- dobrą przewagę mamy.
Walisz pandę?
Mamy
Więc...
Hmm.
nadwagę, ch- chyba chciałeś powiedzieć.
E, a tak, no. Też, też.
Też by się zgadzało.
Zdecydowanie.
Znaczy co?
Co?
E, Okej, Yoshella.
<laughs>
E, dziękujemy za obecność w dzisiejszym odcinku.
Dzisiejszym i wszystkich innych, kolejnych i następnych.
I wszystkich, i wszystkich e, po, poprzednich.
User was moved out of your channel.
Poprzednich i następnych, jakiekolwiek by miały być, ale już nie będą.
Nie.
Tak.
A tu nagle user was moved out of your channel.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Nie, user time out, nie? Nagle.
<laughs> User kicked, user banned.
Po prostu odłącza mi kabel.
A, jesteś kabel.
No.
Ale jeśli byś odłączył kabel, to odłączyłbyś go też sobie, bo jesteśmy na tym samym internecie.
Przepraszam, ale ja ci odłączę kabel Wi-Fi.
A jak odłączysz kabel Wi-Fi podczas wyścigu?
Hello. <laughs> Nie, słuchajcie, taka historia.
Ła.
E, e, mianowicie Yoshella przyniosła e, coś, tak, zamek? Nie, czekaj.
Zapięcie do roweru.
Zapięcie do roweru, nie? To takie, takie, ale takie śmieszne, fikuśne, takie inne trochę.
Takie inne. Po prostu jest zakręcone.
E, takie zakręcone, tak. No i, i mówi, to jest kabel do Wi-Fi, nie?
No.
<laughs>
Bo nie wiedział, jak to się nazywa, więc no, potrzebował nazwy. No to powiedziałam kabel do Wi-Fi.
No i tak. O, jak fajnie, że to takie ostre zakręty, serpentyny teraz będą.
A bo my wjeżdżamy na tą górę.
A!
Aha.
No.
To nie.
Rewelacja, nie?
Nie no, świetnie.
Rewelacja. Tak się właśnie wjeżdża. Tylko nie próbujcie
Jak się wjeżdża?
Tam raz na to auto.
prawdziwym...
No,
Nie próbujcie prawdziwym autem. E...
Prawdziwym autem, tylko Hot Wheelsem.
no trochę by mi było szkoda.
Tak, to tylko Hot Wheels. Tylko Hot Wheels takie potrafi. Jechać tak mocno i przywalić na przykład, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt barierkę i łup! I sto pięćdziesiąt nagle.
I jest w całości.
Tak.
Nie rozwalone w
Ciekawe, jakby te auta
Masakra po prostu, co tu się
całości.
wyglądały, gdybyś włączył kosmetyczne obrażenia.
odwala? O, ja w ogóle właśnie te, a jeszcze...
A lepiej nie.
E, kosmetyczne, czyli co, że szminka ci się zetrze, czy co?
Tak, tak. Mhm, tak.
<laughs> Używasz szminki? Okej.
Jasne.
E, no, ale ogólnie chciałem powiedzieć jedną rzecz, że mianowicie chciałbym gdzieś tam w niedalekiej przyszłości zrobić odcineczek, gdzie będę grał na kierownicy.
Okej, dobrze. Co? Na
No.
Już w czwórce grałeś.
kierownicę?
No tak, grałem w czwórce, ale bardzo krótko grałem w czwórce. Ja bym chciał zobaczyć, jak się tu będzie jeździło w piątce. Może niekoniecznie Hot Wheelsem.
Hot Wheelsem.
No, a tu nagle kontroler odłączony.
Ale...
No.
Nie, ale ten, nagle tak, kierownica odłączona.
<laughs>
To co?
No i idę bez kierownicy.
Dobra, a w tym, a w realu w Mustangu też tak miałeś kiedyś, że na przykład, nie wiem, jedziesz, jedziesz i nagle kierownica odłączona?
<laughs> O nie.
Miałem kiedyś taką... A nie, czekaj, nie, nie. Coś mi było, coś miałem, ale to nie w Mustangu, w mojej Corsie, co, co jeszcze miałem,
Na pewno?
No, że kierownica ci odpadła?
że za, nie, z, zablokowała mi się w jednym, w jednej pozycji i nie mogłem nic zrobić przez chwilę.
A.
E, a, okej, ale to...
Dobrze, że jechałem prosto i nie było z, <laughs> zakrętu,
A, no.
Aha.
to bym...
Ale to podczas jazdy. Okej.
To podczas jazdy, okej, no nam się zablo-, nam się zablokowało, e, po zaparkowaniu.
No podczas jazdy.
Okay.
E, ale to jest taka blokada po prostu i to wystarczy tam ten, no takim małym trikiem to zrobić i, i się odblokowuje.
Odblokowuję magicznie.
No proszę. Nie becz, Paweł, nie becz.
Ale jakby... Jakby mi się zablokowała kierownica w trakcie jazdy, to nie wiem, co bym zrobiła.
No.
Po prostu chyba zaciągnęła ręczny.
Najważniejsze było nie panikować po prostu.
<laughs> Żeby zaciągnęła.
Zaciągnęła ręczny!
No, spoko, na autostradzie jedziesz, nie? Mm, ręczny!
No, przy,
Bam!
No Paweł!
przy, przy czterdziestu najlepiej e, zarzucić ręczny.
Co robisz? To jest wyścig, współpraca! Wracaj tu!
Sam żeś się we mnie wkopał, kurde.
Jak się wkopałem? Nie, chodź, patrz, pokażę ci teraz, jak się można wkopać.
Kopać to można się do ziemi. Nie próbujcie tego w domu.
Eee, ale to na Halloween.
No?
Co?
<laughs>
Czekaj.
To Halloween już było! Ej!
Paveł? Nie jedź za mną tak.
Bert, Bert.
No i czemu się tam gonicie?
Mhm. On po prostu czeka, żeby się na mnie wbić na zakręcie. O, właśnie tak.
Nie! <laughs>
Co za Paveł w ogóle.
Przepraszam, ale trochę mnie poniosło.
Ja od niego uciekam, nie ma.
Okej. Nic się nie stało.
sześćdziesiąt pięć procent, Paveł, mamy.
No dobra, chodź tutaj.
pięćdziesiąt siedem. Jestem na serpentynach nadal.
Chodź się ten, postukamy.
Nie, dzięki.
Co? Przepraszam bardzo, co?
No w sensie autem.
Nie zamierzam się stukać.
Auto o auto.
E, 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 co?
Aż iskry pójdą i opony ci spadną. Te, co wymieniłeś.
Mhm.
A to w Hot Wheelsach się wymienia oponę? To nie jest tak, że po prostu wymieniasz samochód?
Ehm.
No po takim sprzęgło wszystko trzeba.
A, co? Minąłem punkt! Ale czad.
Giga, giga chat.
E, no, więc e, myślę, że nie, po prostu całego rosoraczka zmieniasz.
No mówię przecież.
No.
Czemu po mnie powtarzasz?
To, ale nie, bo ja minąłem punkt, musiałem powtórzyć.
Aha, okej, dlatego.
Dlatego też powtórzyłem całą sentencję.
Okej. Musiałeś powtórzyć dokładnie to, co ja powiedziałam.
O, pięknie driftem weszło.
Exactly yes.
No i teraz mnie ignoruje. Patrz jaka paruwa.
Co się stało? Co?
<laughs> Co? O nie, tu można spaść z góry, najgorzej.
O, Bertbert! Wiesz co?
Odejdź, odejdź ode mnie, odejdź.
Paduwa.
Nie zrzucaj go z góry.
Dobra, jadę.
Dostałem osiągnięcie kangur, ale fajnie.
Ej, sześćdziesiąt dziewięć procent mam.
siedemdziesiąt jeden.
Nie, ale o, siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt trzy?
Okej.
Parapapapam.
Nie, no i fajna fura. Co wy chcecie?
O, niech ten wyścig się już skończy.
Fajnie się, fajnie się jedzie, co wy chcecie?
Jeszcze trochę.
No fajnie się jedzie, ale już mnie bolą ręce.
Jeszcze trochę.
Jeszcze pięćdziesiąt parę kilometrów.
No prościej się jedzie na klawiaturze faktycznie, no.
O, hop.
Nie trzeba tyle przycisków klikać.
No bo teraz musimy jeszcze zjechać stąd, rany.
O nie.
No teraz, no tak, no wjeżdżasz, później zjeżdżasz.
Jak już wjechałeś, no.
Ała.
To trzeba.
Jak wjedziesz, to i trzeba zjechać przecież, wiadomo. Całkiem logiczne.
Nie.
Dobra. Ach.
Ajajaj.
A wiecie o tym, że tu można zrobić, em, jak to się nazywa teraz?
To.
E, przejechać na czysto dany wyścig, każdy można.
To. O nie.
W sensie nie uderzyć w nic.
No da się, tylko...
No da się.
Ja już ogólnie tam zrobiłem ileś, wszystkie chyba zrobiłem te, jak to się nazywa, e, wyścigi uliczne. Włącznie z, e, tymi dwoma długimi, czyli tam był chyba Kolos i co tam było jeszcze? I coś jeszcze było.
Eee, maraton? Nie wiem, jak on się to nazywał.
O, maraton chyba, tak.
Goliat, Goliat.
Goliat?
O nie, przepraszam, tak, Gol-, Goliat i ten, e, i Kolos, o właśnie.
Okej.
Też na czysto przejechałem. Czysty przejazd zaliczyłem. Co prawda musiałem to zrobić troszkę wolniej, e, i mniej ryzykownie.
Troszkę.
No.
W twoim wykonaniu to troszkę to, no nie wiem, czy dużo dla mnie znaczy.
<laughs>
Znaczy najgorszy jest start, kiedy zaczynasz ostatni i musisz się przebić przez wszystkie boty, które się...
I dobre auto. O, może sobie brykniemy.
Co?
Taki ten, dostałem ten, e, achievement teraz.
Może sobie brykniemy znowu?
<laughs> No.
Eee, proszę, co?
E, tak.
<laughs> Excuse me, what?
<laughs>
Już szesnaście minut jedziemy, kurde.
E, ogólnie kwestia wygląda tak, że po prostu musi być odpowiedni samochód do tego, nie?
Jej.
No właśnie, nie coś
To prawda.
No, dokładnie.
takiego.
Eee, znaczy taki sam, e, Hot Wheels też jest w porządku.
Także myśl... Ja...
Dobra, taki tylko, który nie ma tysiąca czterystu koni. No.
E, on też jest w porządku, ja naprawdę dobrze mi się go prowadzi.
Nie, ja myślę, wiesz co?
Bo, no...
Ja my-, ja myślę, że ogólnie następnym razem, e, proponuję, żebyśmy zrobili, e, wyścig przełajowy, na przykład jakiś Bugatti.
O nie.
O nie.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Bugatti terenowe.
No. Tak, zrobimy Bugatti Veyrona w wersji terenowej.
O nie.
E, I przejedziemy sobie na przełajowe. Tylko wiesz co, no, nie ma co, trzeba najpierw przetestować, więc proponuję przejechać Tytana.
O nie.
Tak.
O nie.
<laughs>
To. No tak, Tytan, no ten, ten tam, nie wiem ile tam ma, pięćdziesiąt parę kilometrów czy coś. Może mniej nawet.
Nie. Chyba niezbyt.
Mówisz?
No.
A. Dobra.
Well yes, but actually no.
O panie, ale tu zakrętów normalnie. Ile żwiru mam już w gaciach?
E, co? Chyba w skarpetkach.
Hot Wheels tak jak Batmobile wygląda od,
Nie, co ty tutaj... Tu... No, to jest bardzo niskie
Odrobinę.
od tyłu.
zawieszenie, więc prosto do batów wpada wszystko.
Co?
No właśnie, Paweł, mogłeś mu trochę podwyższyć zawieszenie, to by trochę lepiej się prowadziło w takiej, kurde.
To ty, świetnie się prowadzi. Bo to jest taka e, nisko zawieszona kosiarka, tylko większa. Z napisem Hot Wheels. I z przodu ma takie dwie mielarki do drewna.
Hmm.
<laughs> Powiem ci, jak my jedziemy w czymś takim w
A jak mi,
Do drewna czy przeciwników?
piachu,
a jak przywalam tyłem, to mi aż dźwiga tył i e, lecę na przód. Też tak macie?
masz tyle mocy, stary, że
E, niezbyt.
No chłopie, jeszcze napęd na cztery, to normalnie pa, czekaj, łup! Jadę na przednich dwóch kołach. O, aż pies zaszczekał gdzieś tam.
Co?
I tylko mam nadzieję, że nie tyłeczkiem.
<laughs> Nie.
Bo jesteśmy w, taki, jesteśmy w takim miejscu, że tutaj pieski e, tym, e, tyłeczkiem szcze, szczekają.
to
Aha, myślałam, że strzelają.
to nie hamuje.
I za, no jak będziesz jechała, to ci strzeli.
<laughs> Ale piesek?
Z pewnością.
Najgorzej.
Co? O, zakręt dziewięćdziesiąt stopni!
O nie, najgorzej.
Spokojnie, na szczęście jest panda, która wyhamuje.
Panda, panda?
To jest.
Hmm, no nie wiem. Te pandy są takie fajne.
Okej. Dobra, jazda i tu zakręcior kolejny!
I dwie stówy.
<laughs> Jest to do kieszeni?
E, to chyba mandatu.
I dwieście pięćdziesiąt.
Punktów karnych.
I sto dziewięćdziesiąt.
E,
<laughs> Wypłaty.
no.
Przykre.
<laughs>
Gruba akcja. Dawaj, dawaj, jazda!
Hmm.
No, dziewięćdziesiąt jeden procent.
osiemdziesiąt jeden, także mamy różnicę dziesięć procent.
O. E, ja mam teraz dziewięćdziesiąt jeden.
No, różnicę dziesięć procent.
Bertbert, poczekaj, dam ci batonika!
Już mnie dogonił, kurde.
Już czy dopiero?
Już.
O, widzisz? Chodź tu.
Ty, wcześniej ja go dogoniłem, a teraz on mnie.
Chyba dopiero.
Chodź, panie.
On cię dogonił, jak było sześćdziesiąt, znaczy, no.
No bo teraz już gonię Bertberta po prostu, a ja wcześniej się bawiłem.
Okej.
A teraz
Mhm.
A nie możesz tego pogodzić ze sobą?
już e, gonię. E, pogodzić? No jak pogodzić? Zabawa z pogonią?
Zabawa z...
Proszę cię.
Zabawa z, z wyprzedzaniem.
To nie jest to samo.
Hmm.
Wow! O, dobra, na szczęście załapałem punkt.
Nie no, hamowanie to nie ma sensu na tym piachu w ogóle.
Nie, to nie, naprawdę to nie ma sensu. Ja lubię jechać tak, wiesz, e, na czysto. Lubię czyste przejazdy robić, jak najbardziej, bo to jest fajnie, daje satysfakcję. Ale tutaj totalnie musiałbym jechać chyba pięćdziesiąt na godzinę, żeby wjechać w ten zakręt.
<laughs> Nawet mniej, stary.
No.
Ja przy trzydziestu nie mogłem zakręcić.
Bo ogólnie, ogólnie chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz, że ten samochód tak naprawdę to jest wyś- do wyścigów dragsterowych. Czyli na prostej.
No, biorąc pod uwagę grubość tylnych opon, to, to tak.
Grubość tylnych opon, długość, tak, to jest auto dragsterowe stricte, więc e, e, robienie gauntleta to jest coś?
To jest coś, do czego to auto zostało stworzone, dosłownie.
Tak, na pewno.
E, tak.
Do
Zdecydowanie.
Dobra, V-Max testuje, trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt.
driftów, do e, super zakrętów.
Okej.
O Jezu.
O, super.
Dobra, trzysta pięćdziesiąt. Okej.
Jeszcze pół minuty, git. Uh.
Masakra.
Szkoda, że nie zobaczę końca tego wyścigu.
Ale plus jest taki, że gra się ładowała, nic nie przerywało, gra się nie wycofała, nie spauzowała, Bertbertowi się kontroler nie odłączył.
No właśnie, ani razu Paveł... No właśnie. Czysty przejazd, no.
No, dokładnie.
Totalnie czysto.
E, dobra, dajcie znać, czy chcecie oczywiście więcej, czyli na przykład...
E! Paruwo!
E, ale trzy sekundy zostały.
Ja tu jeszcze kończę, no a...
Okej.
Dobra. Co?
E, więc dajcie znać, czy chcecie Kolosa, albo nie wiem. Nie, czekaj, Goliata, który miał okrążenia, mógł robić? Goliat chyba, nie?
Goliat.
Goliat chyba.
Tak, no to tam dziewięćdziesiąt dziewięć okrążeń.
Na okrążenia? Porąbało cię?
No pewnie. Co ty
O.
U ile pieniędzy.
myślisz? No. Dobra.
No nie wydaje mi się.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Pa, pa!
Na razie. Idę spać.
O nie. <laughs>